Od Maryi możemy się uczyć, jak budować jedność. Najpierw w naszych sercach, często tak podzielonych i rozdartych, a potem w naszych domach. Siostra Anna Pudełko, dwudziestego siódmego kwietnia, czwartek. Dzień dobry w czwartek, witajcie. Witamy też nowych słuchaczy na kanale naszym Echo Boga Fiat i dziękujemy za to, że z nami, mam nadzieję, zostaniecie. A teraz dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie.
Co mam czynić, Jezu?
Milczeć jak Maryja pod krzyżem i umierać jak ja na krzyżu, kochając i wybaczając. Mogą nasilić się różnorodne udręki Twoje, podobne do moich udręk, i razem ze mną powinnaś je znosić jako wypełnienie powołania Twojego i jako spełnienie pragnienia Twojego, by powtórnie przyjść do mojego grobu. Nie zapominaj, będąc w ciemnicy duchowej, w jakim celu pragnęłaś przybyć do miejsc mojej śmierci i zmartwychwstania mojego. Chciałbym, abyś mogła, jak ja, powiedzieć: wykonało się. Podczas napaści złego Twoim ratunkiem jest powtarzanie Twego aktu oddania się na ofiarę miłości dla ratowania dusz.
Jezu, co znaczy kochać Boga?
Kochać Boga to znaczy pragnąć i czynić wszystko, co możliwe, aby rozszerzyło się Królestwo Boże na ziemi. Kochać bliźniego to nie znaczy pragnąć Jego bliskości i tego, by zaspokajał Twoje potrzeby i pragnienia, lecz to znaczy troszczyć się o Jego zbawienie i świętość, okazując Mu pomoc i dobroć oraz przynosząc ulgę w trudach i cierpieniach codzienności. Z Psalmu sto czterdziestego szóstego, wers pierwszy, drugi i trzeci.
Chwal duszo moja Pana. Chcę chwalić Pana, jak długo żyć będę. Chcę śpiewać Bogu mojemu, póki będę istniał. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, u którego nie ma wybawienia.
Kropka. Dobrego, radosnego dnia, wspaniałego czwartku. Pozdrawiamy serdecznie i pogody ducha. Siemanko, z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Przemek, Marny Pyłek.
I Bogusia.